Dzień dobry, nazywam się Barbara Romańska, to są moje koleżanki.
A Monika Kruk-Kucharski.
Małgorzata Skałka.
Pracujemy w firmie Imperial Brands, a właściwie w GPS-ie w Krakowie, w jednym z oddziałów naszej firmy.
To na pewno nie spodziewałyśmy się, że staniemy na podium. Raczej nasze nastawienie było dowiedzieć się czegoś nowego, zobaczyć, jak taki turniej wygląda.
Na pewno poziom uczestników na tym turnieju był wysoki, przynajmniej tych dwóch grup, z którymi my miałyśmy przyjemność negocjować, zwłaszcza w pierwszej turze.
Właśnie. Tak.
Poznałyśmy też wiele ciekawych osób z innych firm. Pozdrawiamy wszystkich, z którymi negocjowałyśmy.
Dokładnie. I gratulujemy też wygranym. Miałyśmy tą niewątpliwą przyjemność negocjować z wygranymi <laughs> w pierwszej rundzie.
Oczekiwałyśmy na pewno nauki czegoś nowego z tego turnieju i niewątpliwie wyniosłyśmy cenne lekcje z prelekcji, które były prowadzone w przerwach, ale także z oceny jury. Niewątpliwie była to wartościowy.
Tak. Feedback był bardzo, <laughs> bardzo intensywny i bardzo dużo wnoszący.
Tak jest.
No i bardzo cenny oczywiście.
Było widać, że każdy zespół miał swoją mocno dopracowaną strategię. Każdy w każdym zespole przyjmował jakąś rolę i było to adekwatne do scenariusza. Także poziom był bardzo wysoki i
Myślę, że też wysoki poziom podkreśla jeszcze to, że były świetnie przygotowane scenariusze przez Eveneum. Za to dziękujemy i w ogóle dziękujemy za taką możliwość, że coś takiego zostało zorganizowane.
Negocjacje na turnieju przebiegały w sposób podobny zbliżony w zasadzie do rzeczywistości. No niemniej jednak była zwiększona presja czasu.
nowością na pewno też było dla nas negocjowanie jako team, jako zespół, bo na co dzień każda z nas ma jednak swoje projekty i no było to nowością, ale też każda z nas mogła się zająć czymś innym, wejść w inną rolę i to nam na pewno pomogło.
W zasadzie tak, scenariusze były oczywiście realne. Co do tego drugiego, no to jest to dla nas kompletna nowość, bo jakby my zajmujemy się takimi stricte zakupami. Co prawda część z nas, ja i Basia indirect, Monika directowe zakupy. Niemniej jednak no, takie porozumienie dwóch firm, żebyśmy do czegoś doszli, no to dla nas to był w zasadzie taki całkiem nowy scenariusz, prawda?
Wszyscy wczuli się w świetny klimat, który był na tym turnieju. Właśnie taki klimat negocjacji, emocji z tym związanych. Takie nastawienie na jednak dojście do porozumienia, konsensusu. I w sumie takich sytuacji patowych było bardzo niewiele miały.
W zasadzie w drugiej rundzie, w tym drugim scenariuszu doszło do pewnego nieporozumienia
Porozumienia, tak.
Tak.
<laughs> między nami a przeciwnikami. W zasadzie to chodziło tak naprawdę o jeden niewielki szczegół, ale no, dalsze negocjacje stanęły pod znakiem zapytania.
Dość istotny, tak.
I musieliśmy po prostu robić przerwy, zarówno my, jak i też drużyna przeciwna, no, żebyśmy dograli jakby swoje mocne strony i to, co chcielibyśmy uzyskać, tak, osiągnąć.
Osiągnąć, tak. Na pewno chciałybyśmy jeszcze podziękować naszej firmie za to, że wybrała nas na swoją reprezentację i mogłyśmy wziąć udział i jeszcze zakończyć to sukcesem. <laughs>
Dokładnie. Dziękujemy.
Dziękujemy jeszcze raz. I gratulujemy oczywiście wszystkim przeciwnikom ze względu na zajęte miejsce, ponieważ naprawdę poziom był bardzo, bardzo wysoki.